No też Michael zależy, wiesz, jaka amunicja, no nie wszyscy mają dostęp do wojskowej, nie? Tym bardziej, że gdzieś...
No wiesz, terroryści nie mają amunicji, dostępu do takich nie wiadomo jakich amunicji. To raczej mają...
Śmiałbym twierdzić, zależy kto ich finansuje.
A no. Ja na 200.
Chodzę za tobą.
Dobra.
Mój mark, mój mark. Rezerwuję sobie.
Nie twój, nie twój. Kto pierwszy, ten lepszy. Ha, ha, ha. Nie ma, nie! Nie! O ty dziadu! Ha! Otwieram. Ha, ha. Ale jaka świnia jak mnie postrzelił. No wejdź, bo cię kopnę. No ten jaki... No kurwa, jaki gość.
Jaki kurwa pindol.
<laughs> Jeszcze zabrał to, co najlepsze. Ja widziałem, że tu coś leżało.
Specjalnie tak zrobiłem, żeby go bolało. Nic nie wziąłem.
No ale żeś mi rozpierdolił nogę.
Chodź, tu masz CMS-a.
Oby. Dobra, połatam się, ale no.
Ale tu się zrespił.
Kurwa, jak co?
Nie, że ci swojego daj.
No kurwa, powinieneś.
Ja pierdolę.
Mam walenie, cofam się na koniec.
Michael na kontakt, chowaj się. Ktoś żyje dalej. Ma wielki
Kończę się
Trzymajcie korytarz.
head.
łapać. Kończę się.
Trzymajcie korytarz. Ktoś skaka?
Proszę na klatkę solową z powrotem.
Ja przebiegam teraz.
Jest pod nami.
Kurwa mać.
Ty się dałeś czy on?
Ja się szyję.
On jest pod nami. Gdzieś ty kurwa jest, skoro on też się szyje.
Ja jestem na samym końcu.
Dobra, on też się szyje. Gość jest gruba z Michael.
Wiem, przeżył serię z 855.
Ty gadasz czy on? To nie swój głos, on gada.
Nie, ja nie.
Gdzie on był?
Poleciał na klatkę Easy, jest gdzieś pod nami. Na drugim, na dwusetkach. Gość ma AK.
No, ten, szóstej klasy mi nie przebił, więc na pewno nie igole. Wychodzę korytarz.
Easy, ty się dalej łatasz czy on?
Już skończyłem się łatać.
To oczyścimy.
No to zgijmy, no kurwa. Michael, ty jesteś czołg, więc ty idziesz jako pierwszy.
Ale musicie być bezpośrednio za mną.
Wstaję. Latara?
Ja latara.
No też. Mam najdy w ogóle? Mam. F1 Boga.
Czekaj, walnę sobie w żyłę. A nie, mam żyłę. Zobacz, ile juchy tutaj zostawiłem.
Pierdolę. Trzymaj jakie klatkę, bo sobie teraz biorę tabletkę.
Poczęstuj mnie.
Trzymaj. Easy ostatnia została.
Ustaw się tutaj.
Masz w plecaku jest.
W rogu, a ja zeskoczę po prostu, wiesz?
Czekaj chwilę.
Dobra, dzięki.
Ja nie mogę tak trzymać kąta, bo on mnie sprefire'uje.
Wziąłeś? Dobra. Gdzie w rogu? Tu?
Tu w rogu. Jak po prostu bym miał grubo, to będziesz się wychylał. A ja wyskoczę po prostu przez barierki.
Dobra, dawaj. Zginiesz tak.
Tu w rogu ustaw się. Ustaw się tam w rogu. W rogu. No. Ja wyskakuję.
Jest na lewo. Gdzieś w pokoju na lewo. Gdzieś poszedł.
Kartę sprawdzałem. Idę do dwusetki.
Uciekaj, kurwa, stanąłeś na drodze.
Jakżeś mnie...
Pierdalaj, kurwa. Mówię, uciekaj, ty mi wchodzisz, kurwa, poszedł przed lufę.
No uciekaj, to i zaczynam uciekać, kurwa.
Na typa uciekasz, kurwa, nie? Zresztą już gość ma z nas polew, kurwa.
Minus.
Dwusetki na prawo?
Trzysetki, trzysetki, trzysetki. Minus drugi.
Zdjąłeś chyba, zdjąłeś.
Dwa minusy mamy, dobra, jest git. Cofam, chowam się, bo ja nie mam... Potrzebuję na ciężkie coś, coś na ciężkie potrzebuję.
Zaraz ci dam, moment. To drzwi, kurwa, zamknę. Gdzieś ty, kurwa, jest?
Pierwszy pokój za szafą.
Oszołomie.
No w pokoju jest.
Sorry, że was wszystkich wyzabijałem.
Jeszcze trzeci typ jest. Na schodach.
Ja potrzebuję na ciężkie, ja potrzebuję na ciężkie. Rzuć mi na ciężkie.
Kurwa, dobra.
Chodź tu, Michael, kurwa.
Easy, easy, trzymaj.
Do. Dobra, nieważne.
Trzymaj klatkę, easy.
Trzymam.
No, wykażcie się, chłopcy.
Zabił mnie, bo kurwa stan... Ja pierdolę.
On jest na końcu?
Nie na klatce schodowej.
Kurwa.
Wlazłem w jakieś śmieci, nie mogłem się ruszyć, kurwa.
Wystraszyłem się ciebie.
Otworzył drzwi na klatce.
Ja się cofam.
Celowej? On był w środku.
Rzucam granat.
Ty był na klatce schodowej w środku.
Mamy drugą ekipę. Ceruję sobie. Nie mam... Dobra, mam cerowanie. Ceruję się.
To ty jęczysz?
Ja jęczę, nie mam brzucha.
O, to się trzymam.
Mam 7 hapeków na brzuchu. Masz jedzenie? Znaczy wodę?
Ja chyba nie mam.
Dobra. Mam 30, 30, 40 mam.
Masz połóż.
Bo dwa razy brzuch mi ujebali.
Ręce.
Ty drewno?
Nie, to on.
Trzymasz korytarz dalej?
Trzymam. Zaraz znowu mi ręce padną. Ręce.
Kończę się pestkować.
Granat. Ale nie do nas.
Trzymasz korytarz, czy nie?
Trzymam jeszcze chwilę. Minus.
Dobra, przejmuję.
Dobra.
Na klatce czy na metalowym?
Dwóch panów.
Tu już do nas przyszedł. Jeden otwierał drzwi, jeden był na dole. Na klatce tej, co mówiłeś.
Biorę metal,
Środkowej.
Ręcznej, no.
biorę metal. Jesteś w stanie pilnować pleców? Zbiorę pana fulla na metalu.
Jeszcze sekunda.
Żeby...
Jeszcze sekunda.
Kręcę się jak chuj w przeręblu.
Dobra, dobra, dobra.
Pilnujesz?
Pilnuję. Zamknąć ci te drzwi?
Nie. Mam. MK47 mogę ci przynieść, chcesz?
Mam tu pana z P90, spoko.
Ty. Zginął jak śmieć ten gościu z M-ką.
Nie zrobiliśmy nic. Bastiona ma całego i CPK ma całego.
W łeb dostał.
Pysk.
W łeb. Pysk, no. Sorry.
Na jakie serio zbierasz mydła?
Wziąłem po prostu co było.
Zobacz, jak się pan nazywał.
Mnie zabił flowek.
Neist.
Kto chodzi? Klatka.
Nie ja, nie ja. Wróg.
To gościu jeszcze tu jest.
Pilnujesz? Czy mam się wychylać?
Pomóż, granat mi rzucił.
Nie tobie, a mi.
Jest na klatce. Masz granat? Wszedł tu.
On myśli, on wie tylko o mnie, on wie tylko o mnie.
Jest pod oknem.
Trzymaj, trzymaj, raszuje mnie, raszuje mnie, trzymaj. Zabiłem.
Dobra.
Znowu mam, kurwa, ciężkie krwawienie, ja pierdolę.
Dojebałem mu. Nic nie wiem co.
Chuja mu dojebałeś. Dojebaliśmy. Ty biegasz?
Mhm. Podszedłem.
Prosisz się o strzałę.
Flołek.
Michael, jakie nerwy, kurwa.
No bo już kurwa czwarty raz mi brzuchu jebali.
Łataj się.
Michael, weź nie pierol.
4 fullów ujebałem.
Masz mleko skondensowane, więc... Na pewno któryś ma z nich coś do picia.
Mam soczek.
Rzuć. Mam 10 wody.
Ten pan coś miał do picia.
Najpierw sprawdź doktaga.
Flołek.
Kto go
To ty
Dno.
zabił?
zabił, skurwie.
I nie stój, bo ty wyrwiesz w łeb.
Ma tu żarcie i picie.
Wyrwiesz w łeb, jak tak będziesz stał. Wyrwiesz w łeb, jak tak będzie stał.
Skąd?
Z dworu. Kucaj w tych pokojach. Ja go ujebałem, panie.
No mówiłem.
Myślałem, że ty mówisz, że ty go ujebałeś. Jezu, jaki on jest soczysty. Ja pierdolę. O ja. Takie dobre. Słuchaj, takie dobre tata, że aż pała staje.
Przecież, kurwa.
Nie, nie ma lipy.
Mnie zabił karton, w którego wlazłem. Serio.
Idę cię tata wyrzucę.
Dzięki.
Nie mam tagili na ryju już.
Dobrze, że mówisz.
Powiedziałem od razu, jak wziąłem. Ty, trochę się uniosłem.
Zeżyj to żarcie i soku się.
Wybacz, easy.
Ciśnie po tym easy jak po burej kurwie.
Tu masz trizipa, tu masz tę piątkę, jakbyś chciał też.
Trzeba, Michael, coś kurwa ogarnąć.
Przecież przeprosiłem.
Napisz na niego drzesz, kurwa. Przychodzi sobie tylko nabić, kurwa, expa, zobaczyć, jaki miał facet szpej. Ty go ciśniesz, że to jest kurwa twój.
Ta, pretensjonalny taki kuźwa.
A ostatnio na lapsach było tak, że ty zabijesz jednego Raidersa, a wyniosłeś szpej z czterech, kurwa.
No.
Zjeb.
I nikt nic nie mówił. No i co się kurwa śmiejesz? No bo tak jest z tobą. Tobie kurwa twojego pana ruszyć nie można, a ty lutujesz kurwa wszystkie jak popadnie. No bo jesteś na twoim kanale i na twoim streamie, to tobie wolno.
Tego ja nigdy nie powiedziałem.
Kurwa. Ale tak się czasami niektórzy czują, Michael.
No i tak. Ej, ty lubisz, jak to mi się napierdala, widzę, a ciebie to kurwa jara.
<laughs> Mnie to nie rusza, mnie to nawet tak... Ja lubię, kiedy ty tak mówisz, tak o, takim fajnym głosem. Dobra, sprawdzamy perymetry. Ja to bym się w ogóle wyrzucił, nie?
Się wyrzucaj.
Wyrzuć się przez okno.
<laughs>
Na łeb.
Nie zesraj się.
To cię na exfil nie uratuje. Te same grube kurwa typy były.
No mówię ci, ja ze trzech zabiłem co najmniej.
A ja się zabiłem na kartonach.
No, Hanka 2, wybiegam na zewnątrz.
Nie mam maski już jak coś.
Dwa. Dokładnie. Jeszcze na schodach był typ.
Ja go wyzbierałem już.
Ale tego na wewnętrznej.
To ja wiem. Spokojnie. Ja się wyrzucam po prostu, wiesz?
Jestem na 200.
Wracam się z powrotem, będę wbiegał metalem. Ja coś czuję, że tu jeszcze jeden pan jest na dwusetkach przeze mnie zabity.
No jest.
Wchodzę trzysetkami. Jak mi drzwi zamkną. Ale taktycznie, taktycznie. Tak, dzięki Enkaj. Dzięki panie Juja.
Mówiłem ci, że masz jednego, to wie, ty wiesz, Michael, ty wszystko wiesz.
Fura jest jakby co.
No ale ten jest biedny. Co, ja mam 3 doktagi tylko. Trzech panów zabiłem tylko?
Tak jest biedny, to oddaj, ja wezmę.
Tu masz Terminatora, możesz sobie wziąć większy plecak wziąć.
Nie, bo on ma przegródki.
Nie lubisz, jak jest porządek.
Ja lubię nieograniczony porządek.
Ty, tutaj było jeszcze, tu było jeszcze walenie, nie? Tu mogą być dalej luty. Oprócz nas tutaj się jeszcze typy waliły. Ja jestem na maksa obciążony, także sprawdzaj perymetr sam. Ja lekko w tyle.
Jakim cudem myśmy jako pierwsi biegli na duże
To był, później jeszcze było tutaj walenie, mówię ci.
Gościu, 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 gościu! W ostatnim pokoju, pomóż! Minus. Dobra, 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 zabiłem. Skurwysyn kamperski.
Mówiłem.
Ładuję.
Zobaczycie, że dzisiaj nie było jakiegoś normalnego rajdu, tylko same takie kurwa
Grube?
przypały grube, no.
Doktaga sprawdź. Wiem, że ty go pewnie zabiłeś, ale też strzelałem w sumie.
Mój. Spoko, spoko. Nic się dowiedziałem.
Sprawdzam dół, sprawdzam parter.
Kurwa.
Plecak wyrzuciłem i sprawdzam parter.
Spoko.
Tu jeszcze pany leżą na parterze. I o, ja pierdolę, ja idę po plecak.
Idę. Aha!
To jest... Ty, ale nie bądź greedy, nie bądź greedy.
Ty już masz tyle lutu. Kto go zabił?
Kurwa, ile lutu.
O nie.
Taki kutas, nie?
Easy, taka radość jak na koniec roku, jak dzieci wybiegają do szkoły. Tak, ha, ha, ha.
Tam ci wyrzuciłem kałacha.
Zajebałeś mu exfila za to, kurwa, Michael.
No.
Nie.
Chujowa
Jaki to jest Michael?
Wiesz, jak ja zrobiłem?
ja, kurwa.
<laughs> Discard, discard, discard.
Jaki to jest
Miejsca nie miałem, tylko discardowałem. Później sobie miejsce robiłem.
taki, kurwa.
<laughs> Kawał chuja, reszta chuja. <laughs> W sumie czekaj, podniosę tego kałacha jeszcze, czekaj.
Jak być No.
Kurwa.
<laughs> Dobra, chcesz jakąś bronę, coś? Ile masz lutu tego na sobie?
Kurwa, mam P90, TV z tego gościa i Blackrocka.
Plecaki sobie powkładaj w plecak, w plecak.
No mam włożone. Mam BT2 wsadzoną w F5.
Mogę ci wyrzucić... A ile masz slotów jeszcze miejsca?
Kurwa.
Grasz kałachami?
Nie.
Bo mam 60 do kałacha pełne dobrej amunicji.
Ale siódemki czy piątki?
Piątki.
To nie chcę.
Bo ja tego i tak nie używam. Bastion?
Chodzi z mutanta. Rzuć mutanta, nie bądź już taki, kurwa.
Chodź, rzucę ci kałacha, masz. Na fullu.
Na fullu, kurwa.
Znaczy...
Dopiero co go wyrzuci, teraz masz na fullu.
Ja go wyrzuciłem dlatego, Brzydalu, kurwiu ty, wyrzuciłem go dlatego, żeby zajebać Emkę.
Płakał jak strzelał, kurwa. Co za kurwa.
Skurwol, nie? Ja mam tylko milion rubli.
No kurwa, kurwa. To za ledwo chodzi, a ja mam...
Chodź, chodź, tutaj jeszcze trupy będą.
Ja nawet nie przeciążony nie jest.
Ty, jak tam będziesz szli na ekstrakt, weź mu nogi odjeb, zobaczymy, jak se poradzi.
Ja dużo szybciej nie pójdę.
Tobie nogi odjeb, jak wyszedł.
Ja nie pójdę wolniej bez nóg.
No ten na piątkę chodzi.
Ale nie będziesz mógł biegać.
Ja nie mogę biegać. Chodź, tam na górze jeszcze luty są.
Jakbym był takim chujem, to bym ci nie powiedział, że tu leży full.
Jasne.
Siema,
Ale i tak
Może sam by zauważył.
Kacper.
całego wziąłeś, więc <laughs> dla mnie to bez różnicy.
Ale ci powiedział, nie? Ale nie
Wolne rączki masz, wolne rączki.
Nie, ale nie powiedział przecież, że jest gościu.
mówi, Easy, bo ci powiedział.
On powiedział tylko idę po plecak.
Powiedziałem, że leży full. Idę po plecak.
Nie, nie powiedziałeś, że full. Powiedziałeś, leży gościu.
Jak szybko zawinął, widzisz, że ty zdążyłeś zejść, a on już z plecakiem, kurwa, wracał, nie?
<laughs> No.
To za kurwa Judę.
Nie da się wam dogodzić, wiesz?
Rzeźnie to, no Michael, mi nie dogodzisz niczym, no bo kurwa, ja tu właśnie leżę, gdzie się patrzysz na mnie, no tu ja leżę, więc czym ty mi dogodzisz?
To jest twój doktor? To są twoje szpeje?
Takie moje szpeje, kurwa.
Tactical sporty, słuchawki.
Gdzie?
Nie, ten korun, nie, to nie jest moje, to nie jest moje.
Tam korund w ogóle leży. Jak jesteś pusty, to się dopełni.
Gdzie? Korundem?
Nie, lepiej kurwa z powietrzem w plecaku biegać, ty.
Nie mam powietrza, ale no...
Ja już mam nawet powietrze.
Ty, ale lepiej by ci się za slikiem biegało, które ma w plecaku, nie?
Easy pilnuj go, bo on widzę, że on łazi zaraz moje szpeje zawinie, kurwa. I stwierdzi, że mu się należy, kurwa.
Znalezione, nie kradzione. Witam serdecznie, mam nadzieję, że dziś inni będą dobrze współpracować. Kto rozumiesz przez słowo inni? Dobra, to ja się dopcham. Ja tutaj nie lutowałem tego dokładnie.
Dobra panowie, ja zdupcam. Z Tarkowa. Trzymajcie się, dzięki dzisiaj za granie.
No dzięki.
No, żegnaj.
Au revoir.
Weź, kurwa. Chciałem się przepakować po prostu, wiesz? Mogę się przepakować?
Się pakuj.
Bałem się, że mi zajebiesz coś, wiesz? Tak, o, haha!
<laughs>
No tak na zasadzie, patrzę.
Ja to nie ty.
Patrzę, jaki jestem śmieszny, nie? W sumie to słuchawki tutaj wyjebałem, jak chcesz. Tactical sporty. Gracze mi nie wchodzą przed lufę ognia. Tata, ty jesteś w ogóle?
Poszedł już chyba.
Ty, ale tutaj walenie było grube, nie?
Na odcinek jak znalazł.
Kurwa, ja tu takie walenia robiłem, takie strzały mi tutaj wchodziły.
Tobie. Panie.
Nie chce mi się wracać po tą maskę. Dobra, idziemy, nie?
Tak, chodź na furę. Jeszcze mi powiedz, że nie masz pieniędzy.
Mam 120 koła.
No.
Idę parter, idę parter. Idę, jestem na klatce jestem, na klatce jestem. Boję się, że mi odjebiesz teraz. Bez przypadek specjalnie.
<laughs> Ja to nie ty. Chodź tędy, wyjdziemy blachą.
Czekaj, jeszcze się dopełnię. Bo tego pana jeszcze nie zlutowałem do końca. Tak. Czuć normalnie żydostwo, nie?
Co on tu ma? Z bepeki.
Dobra, idziemy.
Że dobrą amunicję ma. <laughs>
I gole myślałem, że ma. Ma czarny ten. Czarną końcóweczkę. Przepraszam, to się pomyliłem.
Dobra, zapłacone. Dobra, ty myślisz, że ja taki ten greedy jestem. Ty jesteś greedy.
Ja greedy? Ja mam tylko 68 kilo na sobie i zero swojego szpeju.
No. No. No, właśnie. To ja mam wszystko swoje i 50.
Dwie meta MK47, M4, CPC, Slick, TVK, wszystko wyjebane lutem.
No. No, no, no.
Nice work, fella. Nice move. Nice work.